Dobrze, drużyno moderacyjna. Proszę otworzyć ogień do kadżamowców, tak jak do braci. Proszę uspokoić zamieszki na czacie. Ognia! Ognia do braci na czacie. Otworzyć ogień na czacie do braci. Dobrze, otwórzcie ogień też do jepowców. Jak już wszystkich załatwiamy dzisiaj, to wszystkich, kurwa. Otworzyć ogień do wszystkich po prostu. I zaprowadzić bezrefleksyjnie porządek na czacie. Strzelać, kurwa, nie pytać. Zostałeś skazany na strzał i na wysłanie cię do Hadesu po prostu, bo...
Chwała wolnym mediom!
Wodzu, wydaj rozkaz 66 dla moderacji. Pora otworzyć ogień.